Rozmowa dnia.
Minęła godzina 8:30, przy mikrofonie Michał Jędryka, w studiu nasz gość, pan Marek Gralik, kujawsko-pomorski kurator oświaty. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie kuratorze, rozpocznie się rok szkolny 1 września?
Tak, rok szkolny rozpocznie się 1 września, bo zawsze 1 września się rozpoczyna. Rozumiem, w podtekście tego pytania było, jak się rozpocznie, a nie czy się <laughs> rozpocznie. A jak się rozpocznie, to zgodnie z tym, co ogłosił minister, rozpocznie się w sposób stacjonarny.
No właśnie i tego z jednej strony wszyscy oczekują, z drugiej strony niektórzy się obawiają, no bo mamy też rodziców, którzy obawiają się, czy rzeczywiście rygory sanitarne zostaną zachowane, czy dzieci nie przeniosą wirusa do domu, do innych środowisk i tak dalej. Z tego, co czytamy, z tego, co słyszymy w komunikatach ministerstwa, dyrektorzy mieli tutaj dosyć dużą swobodę i dużą odpowiedzialność w dostosowaniu tych szkół do obecnej sytuacji epidemicznej.
Tak, to prawda, dyrektorzy mieli swoistą autonomię. Te wszystkie wytyczne, które zostały do nich skierowane, są na tyle ogólne, że pozwalają im, ale również samorządom dostosować szkoły do danej sytuacji. To pytanie o obawy rodziców jest pytaniem ważnym. I ja bym chciał na samym początku, jeżeli pan redaktor pozwoli, rozwiać wątpliwości rodziców, ponieważ najwięcej wątpliwości mają rodzice dotyczące bezpieczeństwa dzieci w ich szkołach. To jest kluczowe pytanie, czy posłać dziecko do szkoły w sytuacji, w jakiej znajduje się nasz kraj. I jeżeli bym powiedział argumenty pochodzące z naszych dotychczasowych doświadczeń, także polskich, są niewystarczające, a dowody są takie, że przecież był egzamin ósmoklasisty, że przecież był egzamin maturalny, że przecież przedszkola funkcjonują de facto normalnie i nic takiego w środowisku szkolnym się nie dzieje, no to można założyć, że od września też się nic nie będzie działo. Ktoś powie, no dobrze, ale od 1 września wszystkie dzieci przychodzą do szkół. To nie będzie taka sytuacja jak w czasie egzaminów, gdzie tylko część dzieci, czy uczniów, czy młodzieży była w szkołach. To żeby rozwiać tę wątpliwość, chciałbym posłużyć się raportem Europejskiego Centrum do Spraw Zapobiegania i Kontroli Chorób z 6 sierpnia 2020 roku. Jest to raport agencji, która jest agencją Unii Europejskiej od 2005 roku, mającą swoją siedzibę w Sztokholmie i tam funkcjonującą i której głównym zadaniem jest rozpoznawanie, ocena i powiadomianie o bieżących i nadchodzących zagrożeniach związanych z chorobami zakaźnymi, takimi jak na przykład COVID-19.
I z tego raportu, który mówi o dzieciach w środowisku szkolnym, a przez dzieci się rozumie osoby od 0 do 18 roku życia, wynika, że w krajach Unii Europejskiej, Europejskiego Obszaru Gospodarczego i również Wielkiej Brytanii odnotowywany jest bardzo mały odsetek przypadków COVID-19 wśród dzieci. To jest poniżej 5%, że nie zanotowano żadnych poważnych ognisk koronawirusa w szkołach. I co jest ważne, co chyba uspokoić powinno wszystkich rodziców, nie zanotowano żadnego przypadku przekazywania koronawirusa przez dziecko innemu dziecku. I jeżeli już dziecko zostaje zainfekowane koronawirusem, co zdarza się niezwykle rzadko, to oto te dzieci nie chorują de facto na COVID-19, a jeśli już, to przechodzą tę chorobę bardzo łagodne. I ostatnie stwierdzenia, że zamykanie szkół nie stanowi znaczącej dodatkowej ochrony dla zdrowia dzieci, natomiast ponowne otwarcie szkół nie ma wpływu na wzrost transmisji koronawirusa w danej społeczności lokalnej. To powinno brzmieć bardzo, bardzo bym powiedział, w sposób uspokajająco.
Uspokajająco.
To wcale nie znaczy, że możemy sobie bagatelizować sytuację i nie stosować się do pewnego reżimu sanitarnego.
O tym reżimie zaraz powiemy, ale dzisiaj mówi pan właśnie o uspokojeniu rodziców. Tymczasem dzisiaj w Ekspresie Bydgoskim taki nagłówek: nie poślesz dziecka do szkoły, grozi ci kara. Rzeczywiście takie sytuacje można sobie wyobrazić?
Są przepisy, no panie redaktorze, o tym decydują samorządy. Ja bym nie chciał absolutnie używać argumentu tego, o którym pan mówi, że jest sankcja karna dla rodziców za nieposyłanie dzieci do szkół. Dziecko do szkoły musi być posyłane, ponieważ w naszym systemie mamy obowiązek szkolny i obowiązek nauki i on musi być respektowany. O to dbają dyrektorzy szkół i jeżeli ten obowiązek nie jest przez rodziców dokonywany, to wówczas następuje zgłoszenie do organu prowadzącego i faktycznie wójt, burmistrz może grzywną rodziców ukarać. Ale ja bym nie chciał tego argumentu stosować, bo on jest mało skuteczny. Jeżeli rodzice obawiają się o zdrowie swojego dziecka, to są w stanie nawet jakąś grzywnę ponieść, byle chronić swoje dziecko przed niebezpieczeństwem i to trzeba zrozumieć. Tylko
Ale w każdym razie to, co tradycyjnie było, że jeśli rodzic decyduje na jakiś krótki okres, że nie pośle dziecka do szkoły z takich czy innych powodów czy obaw, to może usprawiedliwienie napisać i ono będzie honorowane.
oczywiście, że tak. Rodzice przecież, kto weryfikuje zwolnienia, usprawiedliwienia rodziców? No nikt. Jeżeli matka czy ojciec napisze, proszę o usprawiedliwienie mojego dziecka, ponieważ jest chore i nawet nie trzeba podawać Z jakiego powodu jest chory, albo że się źle czuje, przecież nikt tego nie będzie weryfikował, tak? Natomiast jeżeli oczywiście rodzice napiszą, proszę usprawiedliwić moje dziecko, ponieważ ja obawiam się zachorowania mojego dziecka w szkole z powodu koronawirusa, no to to już jest, bym powiedział, mało, mało wiarygodne usprawiedliwienie.
Obawy rodziców to jedno, a obawy nauczycieli to drugie, bo tutaj Związek Nauczycielstwa Polskiego zwłaszcza podnosi pewne obawy. Czy rzeczywiście te rygory sanitarne są możliwe do zastosowania w warunkach szkolnych?
Są w dużej mierze. Chciałbym powiedzieć, że najsłabszym czy najtrudniejszym elementem w dopilnowania tego reżimu to są właśnie nauczyciele, ewentualnie starsi uczniowie, bo to niebezpieczeństwo zarażenia się koronawirusem wśród osób starszych, czyli powyżej 18 roku i w tym oczywiście nauczycieli, jest większe. W związku z tym trzeba doprowadzić do takiej organizacji szkoły, żeby nauczyciele, którzy stykają się z większą liczbą uczniów, no, trzymali dystans albo mieli założoną maseczkę. I to jest możliwe do przeprowadzenia. Przecież nauczyciel w klasie uczący dzieci no nie ma możliwości za dużej zarażenia się od dziecka koronawirusem, dlatego że on będzie mógł utrzymywać tę odległość fizyczną. To samo na korytarzu. Jeżeli faktycznie musi przejść w tłumie dzieci, bo przecież takie sytuacje będą się zdarzać, no to założy maseczkę, czy ma przyłbicę i będzie mógł w sposób bezpieczny przejść do innej sali.
No i z tego chyba powodu niektóre szkoły przechodzą na system zmianowy, tak przynajmniej czytam w doniesieniach prasowych, czy w naszym regionie też tak jest?
Może chcą przejść, panie redaktorze, ale nie można powiedzieć, że przechodzą. Ja to też czytam i ze zdumieniem czytam, jak mała jest, bym powiedział, świadomość prawa, które istnieje w Polsce. Prawo zostało zmienione i owszem, można przejść na tak zwane hybrydowe czy mieszane nauczanie, ale pod warunkiem, że organ prowadzący wyrazi na to zgodę, czyli dyrektor może taką decyzję podjąć, ale organ prowadzący wyrazi zgodę, z czym nie będzie problemu, przypuszczam, ale jest jeszcze jedna zapora, mianowicie musi być pozytywna opinia Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego. Więc to nie będą podejmowane pochopnie decyzje, że nagle jest informacja o tym, że jakiś uczeń zakatarzony do szkoły przychodzi, dyrektor w strachu odsyła go do izolatki i zarządza zdalne nauczanie. Tego nie będzie. Będzie dochodzenie prowadzone przez inspektora sanitarnego i być może będzie zdalne nauczanie, ale tylko dla jednej grupy, dla jednej klasy.
Dla jednego etapu edukacyjnego, a nie od razu dla całej szkoły. I chciałbym też podkreślić, że te szkoły, które znajdują się w strefie żółtej, bo mam już takie szkoły w jednym powiecie i potencjalnie w czerwonej, to nie jest jeszcze przesłanka do tego, żeby automatycznie szkoły były zamykane.
Tych pytań jest na pewno znacznie więcej. My musimy już kończyć, ale pan kurator będzie gościem również naszej audycji jutro o godzinie 12:15.
Ach, jaka szkoda.
Zapraszamy słuchaczy i dziękujemy panu za wizytę w studiu.
Też serdecznie zapraszam. Dziękuję za uwagę.
Polskie Radio PIK.